Witam Was, moi drodzy, ponownie. Jesteśmy nadal w Szreniawie, na stacji PKP. Tu jest nowe jakby perony zrobione, a tu jest nasza stara stacja, przepiękna. W tej chwili widzę, że ktoś to prawdopodobnie wykupił, bo tam ktoś jest, są nowe drzwi, tylko pozakładane, ale mniej więcej tak to wygląda. Nie mogę tu wchodzić na tory, tak wam pokażę. Tam jest napis Szreniawa. Przejdziemy się od tyłu tego budynku. Do przodu za bardzo nie mogę, nie wiem, ktoś się tam w środku kręci. No i fajnie, znajduje się tutaj też taki bunkier porośnięty. Tu było wejście metalowe zamykane. Tu były miejsca do strzelania, czyli są teraz, one są zaślepione. Z drugiej strony wsiada się żołnierz wchodził do środka, się zamykał, no i strzelał przez te lufciki małe, tak? Fajna stacyjka. Ktoś mówi, ktoś to wykupił. Będzie pewno remontował. Nie wiem, czy na budynek mieszkalny, czy nie. Z tyłu właśnie są jakieś drzwi. Wspaniałe, naprawdę architektura. Super to wygląda. Tutaj Luna się kręci pod nogami jak zwykle. Tu napis stacja Szreniawa. Bo wymaga trochę pracy, ale chyba ktoś tu mieszka, bo w środku są okna już na plastiki wymienione. Także tak to wygląda też z tej strony. Tu mamy budyneczek jakiś dodatkowy. Pewno były ubikacje, takie rzeczy. <clears throat> Chodź, Lunka, chodź. Super. Oczywiście przejścia nie ma. Nie można. My sobie tu weźmiemy tak chociaż przez chwilę wejdziemy. Oczywiście włażę zawsze tam, gdzie nie można. Ale myślę, że o, tak to wygląda z tej strony. Mówię, napis Szreniawa. Tutaj już pociąg nie staje. Kiedyś tutaj z tej strony stawał. To był peron. Teraz jest, tam był z tamtej strony też peron. Było przejście stare. A teraz mamy tam dalej.
Tam jest nowy peron. Tam idzie Aga z Nelą. Okej. Zmniejszymy normalny rozmiar. No i tak ten budynek wygląda. Luna, my idziemy do przodu. Dawaj. Do normalnych rozmiarów muszę zmniejszyć jakoś, nie wiem. Idziemy, chodź. No dobrze, moi drodzy. Na razie was żegnam. Jedziemy dalej do domku. Do usłyszenia. Pa.